Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony spichris, garść nowości o The Division 2. Na głównej stronie pojawiły się informacje o nadchodzącej aktualizacji 6.1, która oczywiście prócz rozwiązania szeregu problemów, które występują w grze z dźwiękiem, z zacięciami się, z niewidzialnymi ścianami i tak dalej, skupia się też na nowościach, które zostaną do gry wprowadzone. Przede wszystkim dostaniemy nowe wydarzenie wizerunkowe Cicha Noc. Do zdobycia będą czapki Mikołaja, pistolet strzelający kulkami śnieżnymi, czy też <laughs> loot goblin, z którego będzie można właśnie ten pistolet, czy raczej karabin wydropić. Ale moją uwagę bardziej przykuła rzecz związana z trybem hardkorowym. Trybem hardkorowym, który ma zostać dodany na początku jako beta do testowania. O co chodzi? No, jeżeli graliście w jakieś inne gry multiplayer, z pewnością się z takim trybem spotkaliście. Jest to tryb, w którym śmierć postaci jest po prostu permanentna. Oznacza to, że jeżeli na jakiejkolwiek misji, z jakiegokolwiek powodu zginiemy, to niestety zaczynamy grę całkiem od nowa. I właśnie taki tryb zostanie dodany do The Division 2. Całe te wydarzenie, całe związane z świętami, związane z dodaniem tego trybu hardkorowego, wystartuje już 10 grudnia, więc można będzie szybko tutaj to przetestować. Będzie można grać praktycznie każdą aktywność poza konfliktem, więc będzie można grać strefę mroku, co jest dla mnie w ogóle <laughs> no naprawdę hardkorowe, ponieważ no, spotkania z graczami innymi będą kończyły się permanentną śmiercią jednej ze stron. Oczywiście, jeśli będziecie ze sobą walczyć, co na pewno będzie miało miejsce. Będzie można zagrać raid, kurde, raid z permadetem. Bla!
<laughs> Normalnie coś niesamowitego. Dodatkowo tutaj grać będziemy tylko, co jest dosyć ważne, grać będziemy tylko z innymi graczami, którzy będą grali ten tryb, czyli nie wrzuci nas na serwer ze zwykłymi graczami. Na tym serwerze będą grali tylko i wyłącznie gracze w tym trybie. Bo w sumie dosyć logiczne, bo gdybyśmy grali z takimi zwykłymi, no to nasza śmierć byłaby po prostu bez znaczenia takiego, no kurde, no zabiłby nas ktoś normalny i cześć, a my moglibyśmy go zabijać ile chcemy i na nic by to nie wpłynęło, więc jak najbardziej na plus i to chyba jedyne zresztą logiczne rozwiązanie. No zobaczymy, do którego poziomu uda się Wam dojść. Ja oczywiście spróbuję tego trybu jak najbardziej. Nie podejrzewam, żebym przeszedł rajd. <laughs> Nie, raczej nie wybiorę się do strefy mroku, ale osiągnięcie 30 tutaj poziomu, osiągnięcie 500 poziomu sprzętu i przejście całej fabuły też będzie nie lada wyzwaniem. Jedno durne potknięcie się, jakiś delikatny lag, no coś niespodziewanego i zaczynamy rozgrywkę od nowa. Więc no wyzwanie niesamowite. W ogóle jestem pewien, że część graczy zechce w tym trybie jak najszybciej przejść rajd i powiem Wam, że ci gracze to naprawdę będą legendy w tej grze, jeśli uda im się to pierwszym zrobić. Oczywiście wszystkim tego życzę, bo wiem, że to naprawdę będzie zadanie heroiczne, dosłownie heroiczne. Zresztą dobrze wiecie, że na chwilę obecną przejście rajdu wcale nie jest proste. Dostanie na rajd nie jest proste, przejście nie jest proste, a co mówić o tym, że musielibyśmy go zagrać w trybie, w którym śmierć jest ostateczna. Nie mamy powtórek, nie? <laughs> Więc jeżeli jakaś postać tutaj z teamu podczas rajdu zginie, dziękujemy, do widzenia, szukamy następnej, bo ta już nie wróci. No, będzie naprawdę ciekawie, będzie naprawdę ciekawie. Będę śledził tutaj osiągnięcia graczy i zobaczymy, komu uda się ten rajd pierwszemu zrobić, bo to naprawdę będzie coś, czym będzie można się pochwalić. Tutaj wydarzenie wizerunkowe Cicha Noc. Dostaniemy w sumie 35 nowych rzeczy do kolekcji, plus jedną jakąś tam dodatkową za zebranie wszystkiego, no standardowo. Jeżeli chodzi o stroje, to tak one się prezentują. Mamy już dostęp do Uniwersytetu Kenny'ego, więc można próbować starać się zdobyć Dianubaka, czyli egzotyka, który jest dostępny za przejście wszystkich skrzydeł. Będzie to dostępne aż do 12 grudnia, więc jeszcze kilka dni zostało.
Zmiany, jeżeli chodzi o Cassie Mendozę. Cassie Mendozę, czyli tego dodatkowego sprzedawcę, którego odblokowujemy z 6.1. Cassie zawsze będzie miała dwa nazwane przedmioty w swoim ekwipunku. Dodatkowo jeszcze jeden, ale jeżeli chodzi o ten dodatkowy, to żeby z niego skorzystać, gracz będzie musiał mieć odblokowane wszystkie klucze i zabitych wszystkich łowców. Czyli kłania się przechodzenie łowców, aby odblokować tą dodatkową zawartość u Cassie. Co ciekawe, ja tam wcześniej nagrałem taki filmik, go już nie ma, bo już jest nieaktualny, więc żeby nikogo nie wprowadzać w błąd, w którym pokazywałem, jak dostać bardzo ciekawe rękawiczki, które miały 13% do obrażeń od szturmówek. Nie wszystkim to działało. Okazało się, że był błąd w ogóle związany z Cassie. Oni tam trochę chcieli to zmienić, spierniczyli i gracze nie widzieli tego dodatkowego przedmiotu, mimo tego, że teoretycznie spełniali wymagania. Potem to zmienili, coś tam próbowali to naprawić, nie wyszło i teraz w 6.1 dostaniemy taką ostateczną wersję. No zobaczymy, czy faktycznie im to wyjdzie, czy tym razem nie obejdzie się bez żadnych problemów. Dodatkowo jeszcze ma w jakiś sposób bardziej widoczny pojawiać się, być prezentowana informacja o tym, kiedy będzie reset, kiedy będzie dostępne i tak dalej. Wróciły też strumyki ze stanu gry. Miały być i nie być ich aż do stycznia, wróciły. No, te strumyki nie każdemu odpowiadają w tej formie, w jakiej są. Według mnie ok, fajnie, że coś tam prezentują, coś tam mówią, co z grą będzie się działo, ale no, nastawienie tych panów, którzy tam występują, deweloperów, przedstawicieli i tak dalej, no nie do końca zawsze <laughs> jest takie, wydaje mi się, jak powinno. Czasami to mam wrażenie, że oni tam po prostu za karę siedzą i to jest po prostu jakaś tam nagana w pracy i <laughs> trafiają tam osoby, które po prostu czymś sobie zasłużyły. Jeżeli chodzi o tą aktualizację 6.1, no mam nadzieję, że nie spierniczy się nic, że to wejdzie w takiej formie, jak miało wejść, że nie wprowadzi więcej problemów niż rozwiązuje i że będzie z kim grać w tym trybie hardkorowym, bo samemu naprawdę będzie ciężko. Dlaczego razem z kimś, dlatego że w razie postrzelenia zawsze jest szansa, że ktoś was jeszcze podniesie. Jeżeli gracie sami, no to cóż, skończy się to najprawdopodobniej śmiercią, no i graniem od nowa. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę. Widzimy się już, a raczej słyszymy przy kolejnym. Do usłyszenia!